Całe miejsce wyglądało organicznie, niemal jakby było jedną żywą istotą. Nieznany wędrowiec. Zjawisko trzysta sześćdziesiąt sześć, popularnie znane jako karmazynowa trauma, to rzadkie, ale niebezpieczne zjawisko poznawcze, które dotyka niektórych wędrowców cierpiących na ciężką traumę. Zjawisko to pojawia się u tych wędrowców w losowych momentach, niezależnie od tego, jak długo trwa trauma. Niemniej jednak dotknięci nim wędrowcy zaczynają widzieć koszmarne miejsce w snach, a w niektórych przypadkach w krótkich wizjach na jawie. W ciągu około dwudziestu czterech do pięćdziesięciu sześciu godzin sny i wizje będą się nasilać, a te ostatnie będą się pojawiać i trwać dłużej. Pod koniec tego okresu ofiara w niewytłumaczalny sposób zapada w stan śpiączki, w którym ustaje cała świadoma aktywność mózgu, pozostawiając ciało w stanie wegetatywnym. Powszechnie przyjmuje się, że po zapadnięciu w śpiączkę świadomość ofiary przenosi się do miejsca, które widzi w wizjach. Ci, którzy wierzą w istnienie tego miejsca, zazwyczaj uznają je za poziom metafizyczny, nazywając je karmazynową traumą. Jedynym znanym sposobem na ucieczkę od tego zjawiska jest uzdrowienie traumy. Nawet częściowe osiągnięcie tego często wystarcza, by uchronić się przed jej skutkami. Jednak ze względu na naturę traumy jest to często niemożliwe. Według relacji wędrowców będących pod wpływem zjawiska, poziom jest wykonany z czerwonej substancji o wyglądzie i fakturze od gładkiej po mięsistą i organiczną. Olbrzymie bryłowate struktury, które zazwyczaj wydają się wyrastać z mięsistej ziemi na poziomie, są powszechne i często wydają się nieograniczone. A niektórzy świadkowie wspominają o przebywaniu wewnątrz tych struktur bez widocznego wyjścia. Mięsista tekstura jest bardziej powszechna na ziemi, ale można ją znaleźć gdzie indziej i odwrotnie. Gładka tekstura często obserwowana w strukturach. Konsystencja przestrzeni między wnętrzem a zewnętrzem struktur jest zmienna i nie ma wyraźnej zewnętrzności na poziomie. Ogólna architektura struktur poziomu jest generalnie chaotyczna, choć zazwyczaj możliwa do przejścia. Jedną do-, z dominujących cech tych struktur są łuki o różnej wielkości, od ludzkich po nienaturalnie duże, zazwyczaj chaotycznie rozmieszczone w obrębie struktur. Łuki te często nie spełniają swojej funkcji konstrukcyjnej, a czasem wręcz działają jak okna. Innym godnym uwagi aspektem niepotwierdzonego poziomu są rzadkie źródła światła. Choć światło jest zazwyczaj tajemniczo dostępne, niezależnie od tego, czy w pobliżu znajdują się jakiekolwiek dostrzegalne źródła światła, czasami otoczenie oświetlają delikatne, świecące żółte światła. Światła te mogą przypominać surrealistyczne lampy i latarnie, w niektórych wizjach mogą nawet emitować światło z nieba. Od czasu do czasu w wizjach pojawiają się szkarłatne istoty, chociaż brakuje na ich temat informacji, świadkowie opisują je jako przerażające i surrealistyczne. Zazwyczaj nie wchodzą w interakcję z wędrowcami napotykającymi ich w wizjach, ani nawet nie przyznają się do ich istnienia. Choć w niektórych przypadkach rzekomo zauważają swoich obserwatorów i reagują głównie ciekawością, a jeszcze rzadziej nieuzasadnioną wrogością. Na szczęście te byty nie są w stanie fizycznie wchodzić w interakcję z wędrowcami doświadczającymi wizji, co może wyjaśnić, dlaczego większość z nich nie atakuje.
I cóż, to było na tyle z kolejnego odcinka z Backrooms. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie po sobie znak komentarzu, łapkę w górę lub subskrypcję. Zachęcam Was też do wsparcia kanału, oczywiście jest to nieobowiązkowe, ale dzięki temu macie szybszy dostęp do filmów z Backrooms. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie.